Witajcie, dzisiaj kolejny dzień, czternastego grudnia. Teraz dorastam i z miłością opiekuję się swoim wewnętrznym dzieckiem. Afirmacje w celu odżywienia wewnętrznego dziecka. W tej chwili całkowicie kocham siebie. Z miłością obejmuję moje wewnętrzne dziecko. Chcę wyjść poza swoje ograniczenia. Biorę odpowiedzialność za swoje życie. Jestem wolna. Teraz dorastam i z miłością opiekuję się swoim wewnętrznym dzieckiem. Wychodzę poza dawne lęki i ograniczenia. Ze spokojem podchodzę do siebie i swojego życia. Mogę bezpiecznie wyrażać emocje. Kocham i doceniam siebie. Teraz tworzę swoją przyszłość. W tej chwili całkowicie kocham siebie. Z miłością obejmuję moje wewnętrzne dziecko. Chcę wyjść poza swoje ograniczenia. Biorę odpowiedzialność za własne życie. Jestem wolna. Teraz dorastam i z miłością opiekuję się swoim wewnętrznym dzieckiem. Wychodzę poza dawne lęki i ograniczenia. Ze spokojem podchodzę do siebie i swojego życia. Mogę bezpiecznie wyrażać emocje. Kocham i doceniam siebie. Teraz tworzę swoją przyszłość. W tej chwili całkowicie kocham siebie. Z miłością obejmuję moje wewnętrzne dziecko. Chcę wyjść poza swoje ograniczenia. Biorę odpowiedzialność za własne życie. Jestem wolna. Teraz dorastam i z miłością opiekuję się swoim wewnętrznym dzieckiem. Wychodzę poza dawne lęki i ograniczenia. Ze spokojem podchodzę do siebie i swojego życia. Mogę bezpiecznie wyrażać emocje. Kocham i doceniam siebie. Teraz tworzę swoją przyszłość.